Cześć, z tej strony Fizjoterapia HD. Dzisiaj chcieliśmy Wam pokazać materiał na temat wzmacniania mięśni głębokich stopy przy problemach, gdzie stopa jest bardziej wypłaszczona, gdzie łuk podłużny stopy wewnętrzny bardziej opada, gdzie mamy do czynienia z lekką koślawością stopy, kiedy widzicie, że stopa nam wchodzi do środka, jest wtedy nadmierna pronacja, zniesiony łuk podłużny stopy, co może świadczyć o płaskostopiu podłużnym. Mamy też płaskostopie poprzeczne, ale tu zajmiemy się głównie płaskostopiem podłużnym. I najważniejszą rzeczą przy pracy z mięśniami głębokimi stopy są tak jakby kontrola trzech punktów podparcia stopy, gdzie mamy jeden statyczny punkt, którym jest pięta, i dwa takie dynamiczne punkty, którym jest pierwsza głowa kości śródstopia i piąta głowa kości śródstopia. Czyli mamy tak, tutaj, przepraszam, że w skarpetce, pierwsza głowa kości śródstopia, piąta głowa kości śródstopia i statyczny punkt, czyli kość piętowa, pięta. To są trzy punkty podparcia, które muszą dotykać podłoża, jeżeli chcemy, żeby ta architektura stopy była bardzo dobra, żeby się nie zapadała. Jeżeli mamy tak, że któryś punkt podparcia nie do końca jest podparty, to możemy mieć wtedy do czynienia z płaskostopiem podłużnym, poprzecznym, koślawieniem palucha, czyli tak zwanym haluksem. I żeby to zmniejszyć, zniwelować, bo nie każdą, że tak powiem, deformację, która powstała kiedyś, możemy całkowicie wycofać, możemy nad tym pracować, żeby stopa nas nie bolała, żeby te punkty podparcia były kontrolowane, no to mamy na to bardzo proste ćwiczenia. I takim najprostszym ćwiczeniem, jakie często dajemy dla swoich pacjentów, jest tak zwana krótka stopa lub mała stopa. Polega na tym, że przy wypłaszczonej stopie próbujemy skontrolować, żeby stopa była ściągnięta, żeby łuk podłużny stopy, jeżeli go nie ma, żeby go trochę wzbudzić. Robimy to poprzez inwersję, czyli lekkie zgięcie grzbietowe i skrócenie stopy. Może niekoniecznie to dobrze widać w tej pozycji, ale chodzi o to, że zgięcie podeszwowe, przepraszam, jeżeli ona jest wypłaszczona, próbujemy ją skrócić i utrzymać.
Podeszwowe zgięcie.
Na początku to jest wypłaszczona stopa i lekko skracam.
Jeszcze raz pokaż.
Robi się wydrążenie tutaj po wewnętrznej stronie, czyli łuk podłużny stopy jest tworzony.
Jakby aktywacja też zginaczy palców, tak, palucha.
Ważne, chodzi o to, żeby ta stopa była skrócona, a nie palce, żeby nie były podgięte. Też ważną rzeczą jest tutaj praca tak wysklepić tą stopę, żeby nie pracował mięsień piszczelowy przedni. Oczywiście tu on się pojawia, ale nie może być to tak, że mięsień piszczelowy przedni tutaj nam przoduje i on pracuje, tylko żeby stopa została skrócona, a mięsień się nie napiął. Wtedy to jest najbardziej...
Czyli taka wciśnięcie, zgięcie podeszwowe plus trochę inwersja, czyli jakby przód stopy idzie lekko do środka, tak? No najłatwiej właśnie, żeby zobrazować, żeby piszczelowy się nie pojawiał z przodu.
I to jest...
Jeśli się nie pojawia, a łuk stopy się podnosi, to znaczy, że robicie dobrze.
I takie ćwiczenie robimy, możemy chwilę przytrzymywać, skracamy sobie stopę, Mamy rozluźnioną, skracamy, trzymamy sobie kilka sekund, mięśnie się napinają, czuć lekki ból na podeszwowej stronie stopy i w takiej pozycji się utrzymujemy. Pierwszą pozycją przy tym ćwiczeniu jest pozycja w siadzie, bo jeżeli ktoś ma naprawdę mocną pronację, mocno wypłaszczony łuk podłużny, to w staniu nie jesteśmy w stanie utrzymać i skontrolować tego, że tak powiem, wysklepienia stopy, więc pierwszym ćwiczeniem jest praca w siadzie. I tak możemy robić to kilka powtórzeń dziennie, można to robić w pracy, w domu, także nie ma żadnej wymówki, że nie mamy na to czasu, po prostu gdzieś tam pod biurkiem nawet można sobie stopę wyciągnąć i na nim popracować.
Na początku taka rekrutacja tego mięśnia, tak? Czyli 10 sekund na przykład przytrzymać, powtórzyć 10 razy, żeby izolować, jakby pracować na tych małych mięśniach, a później zaraz pokażemy w całym łańcuchu łączyć to gdzieś tam w pozycji stojącej, tak?
Tak, czyli to jest podstawa podstaw, która musi być spełniona, żeby pracować. Do tego możemy od razu sobie dołączyć pracę z rotacją podudzia. Oczywiście nie jest to ruch fizjologiczny, w stawie kolanowym nie ma rotacji, jeżeli noga jest wyprostowana, ale żeby zwiększyć trochę rotację wewnętrzną i wpłynąć trochę przy okazji na rozciągnięcie pasma biodrowo-piszczelowego, żeby uzyskać trochę tej rotacji wewnętrznej, możemy połączyć sobie to ćwiczenie wysklepienia stopy i tak jakby spróbować zwiększać rotację wewnętrzną. Istotną rzeczą jest tutaj, żeby nogi się nam nie schodziły do środka, nie uciekały na zewnątrz, były w jednej linii, więc używamy do tego swojej pięści. Ściśniętą mamy w dłoń, w pięść, trzymamy, żeby nogi nam się nie schodziły, nie koślawiły, nie szpotawiły. Trzymam, lekko skracam stopę i próbuję z napięciem wysunąć piętę na zewnątrz. I w ten sposób podstawowy ruch do rotacji wewnętrznej podudzia, pięta na zewnątrz, palce stoją w jednym miejscu, nie przesuwamy nogi na zewnątrz, do wewnątrz. Skracamy stopę, robimy krótką stopę i pracujemy.
Ewentualnie z takim płaskim przejechaniem po ziemi chyba też można, nie?
Oczywiście, jeżeli jest problem tego typu, że nie jesteśmy w stanie tego ruchu zrobić, bo nie każdy zrobi ten ruch w ten sam sposób. Niektórzy będą mieli problem, żeby zrobić tu, to można to zrobić z lekkim przesunięciem, tak jak Tomek wspomniał. Płaska stopa i przesuwamy.
I tutaj rekrutujemy mięsień podkolanowy, też dwustawowy mięsień, tak samo krawiecki, który jest w udzie odpowiedzialny za rotację zewnętrzną, a w podudziu za wewnętrzną ze względu na przyczepy. Bo też stań na chwilkę i pokaż, jak często u tych ludzi, którzy koślawią, jest właśnie dużo rotacji zewnętrznej podudzia, tak? Czyli rzepka zezuje do środka, a podudzie często skręca się na zewnątrz, tak? My chcemy ten wzorzec właśnie odwrócić poprzez ćwiczenie aktywnej stopy plus dodać rotację wewnętrzną podudzia w stosunku zaraz za chwilę do tego, co pokażemy, do rotacji zewnętrznej uda też, nie?
Tak wygląda praca nad rotacją wewnętrzną. Oczywiście nie robimy tego nadmiernie, żeby zaraz nie było problemu przy dziale bocznym i przy środkowym. Na początku zaczęliśmy pokaz, jak rekrutować mięśnie głębokie stopy, żeby wysklepiać ją i żeby ona prawidłowo stała, żeby łuk podłużny się zwiększał. I to była najistotniejsza rzecz, którą wszyscy muszą przejść, nauczyć się, żeby później można było robić kolejne ćwiczenia w staniu, w wykroku. Wszędzie często pokazywane są ćwiczenia na beretach, na poduszkach sensomotorycznych, różnie na to mówią, gdzie stawiamy tylko stopę i mamy na niej stać. Oczywiście w jakimś sensie to ma wpływ na pracę mięśni głębokich, ale jeżeli to jest stopa płasko położona, no to ona po prostu będzie uciekała do naszej tak jakby
Nawykowej pozycji.
nawykowej pozycji, tej złej, tak? Czy to będzie zwiększona pronacja, czy supinacja. Niekoniecznie będzie to nam wpływało bardzo dobrze na rekrutację mięśni i na wysklepianie stopy. I teraz pamiętamy tą rekrutację, o której mówiłem, czyli skrócona stopa, napięty mięsień i wtedy przenosimy ciężar ciała. I wtedy to ma sens, wtedy mięśnie zaczynają pracować, muszą pracować mocniej, jak będziemy uciekać do supinacji, do pronacji, więc to ćwiczenie zostawimy sobie na sam koniec. A zacząłbym najpierw, tak jak na początku mówiliśmy, w siadzie, sama rekrutacja, później przeniesienie tej rekrutacji w staniu, utrzymaniu, lekkim wykroku. Można później przejść do stania na jednej nodze, pamiętaniu, żeby wszystkie trzy punkty podparcia były oparte o ziemię, trzymamy skróconą stopę i w ten sposób pracujemy. I dopiero później, jeżeli jesteśmy w stanie to utrzymać, przechodzimy już na bardzo nierówne podłoża, poduszki sensomotoryczne, berety, placki, każdy <laughs> bosu, każdy ma swoją nazwę.
Bosu.
Oczywiście bosu zupełnie inaczej wygląda, ale Tomek wspomniał, że można to też robić na bosu. I wtedy stawiam stopę, trzymam skróconą, przenoszę ciężar,
Troszkę rotacji w stawie biodrowym, zewnętrznej.
troszkę rotacji i pracujemy. Mogę przenieść, można stać całą nogą, wchodzić na beret, w zależności jaką mamy równowagę, kontrolować to, kilka sekund otrzymujemy i tak pracujemy. Też było pokazywane kiedyś ćwiczenie, to głównie dla dzieci, które nie były w stanie skontrolować pierwszego punktu podparcia na głowie kości śródstopia, na pierwszej głowie kości śródstopia. I wtedy było proponowane takie ćwiczenie, żeby zwiniętą taśmę elastyczną
Czy ręcznik w domu.
czy ręcznik położyć sobie pod stopę, pod pierwszą głowę kości śródstopia, zrobić skrócenie stopy, o którym mówiliśmy na samym początku, trzymać tą taśmę, kontrolować nogę, żeby była w jednej osi, żeby nie była koślawość, szpotawość kolana i próbowanie wyciągnięcia taśmy Spod palca. Ma być to tak trzymane, żebyśmy mogli pracować, mocno kontrolować ten łuk podłużny. Może być wystrzeliwania, bo wtedy wiemy, że ten łuk nie jest kontrolowany. Głowa nie przypiera do podłoża. I wtedy mogą wystąpić takie modzele, które powstają pod drugą kością pod drugą głową kości śródstopia i to wtedy mówi nam o tym, że nie mamy pełnego podparcia na pierwszym punkcie, którym jest głowa kości śródstopia. No i wtedy ten łuk się zmienia, stopa może się bardziej wypłaszczać, dochodzi do podłużnego i przepraszam, bo zaschło w gardle, i poprzecznego wypłaszczenia stopy. Więc musimy to próbować tak kontrolować. Oczywiście nie jest to złoty środek, który nam pozwoli całkowicie wycofać naszą dysfunkcję w stopie, bo jeżeli ona była latami zaniedbywana, to możemy tylko i wyłącznie poprzez takie ćwiczenia pozbyć się bólu. Stopa dalej może być zdeformowana, jeżeli jest mocno zdeformowana, to zostają nam ćwiczenia i ewentualnie wkładki w dobrym punkcie ortopedycznym, gdzie jest wszystko sprawdzone na specjalnych platformach, gdzie widzimy, jak mamy obciążać stopę
Podoskopie.
na podoskopie, tak jak Tomek powiedział, i wtedy możemy sobie dobrać i wkładki, i jeszcze fajnie ćwiczyć takimi ćwiczeniami. Także mam nadzieję, że fajne ćwiczenia Wam pokazaliśmy, łatwe w wykonaniu. Pozdrawiamy, Fizjoterapia HD.